Hejka, ogólnie myjemy twarz, robimy pielęgnację i ogarniamy się na ślizgawkę. Ogólnie mamy umyć twarz bardzo dokładnie, bo rzęsy, tutaj róż, tutaj miałam to, tutaj rozświetlacz, tu i tu, tu brewki. To trzeba ogarnąć wszystko później makijażem. Mam mój sprawdzony płyn, ale nie wiem czy... Ogólnie jest mi mega zimno. Dzisiaj tak nałożyłam, bo trzeba brwi i ogólnie, więc czyszczę. Tak skóra wygląda po myciu, rzęs nie ma, bo akurat miałam makijaż. I oczyściłam wszystko. Jezu, jakie tego kremu robię, co się tu zbiera. Robimy całą pielęgnację oczywiście. Więc tak. Tonik od Ziai. Jeju. Wszystkie kremy wlatują. To już wlecieć. Jak już robię makijaż potem, to wszystkie kremy wlatują, ale nie, bo robię makijaż po to, że, no bo ogólnie mam się spotkać z kolegą. Wiem, zaraz mi przyjdę. Ale teraz, co ty, na pewno to nie jest twój kolega. Ogólnie to jest mój kolega z drużyny. Jakoś się dobrze nie znamy, ale no tak, żeby się poznać, się spotykamy. I zawsze na łyżwy. Jak już to na łyżwy, bo jak ten tu jakby do kina, nie. Ja jestem hardcore na łyżwach, ja wolę łyżwy niż rolki, niż nie wiem, jakieś rzeczy. Więc jak będę miała chłopaka jakiegoś, to wtedy będę chodzić na łyżwy. Muszę zrobić resztę. Krem z Nivea Soft. Rozkremowujemy go, rozcieplamy go w rękach. Idziemy zrobić make-up. W głowie mi tylko gra ta piosenka ze Squid Game. Ogólnie nałożę sobie róż z Max Morta Kiss Glamour. Nakładam go tutaj i tutaj. Nałożę go jeszcze tutaj na powieki. Tak to wygląda. Teraz rozświetlacz i brewki. Brewki zrobię sobie tym żelem od Essence. Limitowana seria Disco od Essence. Rzęsy. Pierwsze.